Siema. Synology 815 Plus. 815 Plus Synology. Objawy. Dyski są wyciągnięte na razie. Mruga alarm, alert i dyski wyciągnąłem, ponieważ go odpalam i wyłączam co chwilę. No i to jest taki problem. Pokazuje, że wentylatory są uszkodzone. Wentylator, jak widać, tu działa, tu działa, tutaj też działa. W tym miejscu tu są takie wolne otworki, tak? Tutaj. Może pokażę. Tu, tu, tu. Tu. I tutaj zamontujemy rezystor 100 ohmów. No i zobaczymy, czy nam to wróci. Ja mogę dyski są wyciągnięte tylko dlatego, że on jest co chwilę wyłączany i włączany. Nie chcę utracić danych na nich. No ale tak się właśnie zachowuje ten Synology. I nawet karta sieciowa też nie świeci. Siemaneczko. Mamy już tą płytę. Będę próbował tutaj, nie wiem czy widać, wlutować ten rezystor. No generalnie powinno się udać. Siema. Synology jest już w szafie. Tutaj dwa serwerki Della. I tu, i tu. No i dobra. Dyski wystartowały, słychać.
System wystartował. Jest ok, status zielony. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.